Siemanko, siemanko, witam w drugiej części, ponieważ nagranie mi się wyłączyło. Więc będę nagrywać to w dwóch częściach, ale to trudno. Minister turystyki, patrzysz na niego, to ja, James Cloudmill. Dobrze przeczytałam. Jestem git. Co za bałagan. Więc co cię sprowadza do mistrza turystyki? Jestem zajętym człowiekiem. Tak. Na targ koni Ferdynanda, gdzie pasą się wierzchoły James, coś tam, coś tam. Te delikwentki złamały wiele przepisów Porto Pinta. Tak? Jam niegodna. Jesteś zbyt młody na mistrza. James został mianowany przez naszego ukochanego burmistrza Petra coś tam. Chyba nie chcesz kwestionować decyzji, jak on ma 14 lat, człowieku. Co? Dam sobie radę, idź popilnuj dyskoteki, czy czegoś tam. Przepraszam, panie ministrze. Oczywiście, panie ministrze. Niech zgadnę. Kapitan we coś tam zgarnął was za jakąś błahostkę. O, tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Czy nie będziemy mieć kłopotów? Gdzie tam będziesz miała większe kłopoty niż się wydaje. Mały, w mordę chcesz? <laughs> Czy się sam wywrócisz? Chwila, Wiktoria jest niewinna. Ja zapłacę mandat. Strażnik powiedział, że razem wyjdzie 290 szylingów. Zapomniał o płaceniu więc coś tam, coś tam, wiem, czytać nie umiem. Czyli tego zaokrąglić do 50. Hej, nie patrzcie tak na mnie. To przepis burmistrza. Ja tylko pokorny urzędnik, <laughs> który ma pilnować, by ich przestrzegano. Nie! Za te pieniądze miałam kupić nowego konia, ale lubcie konie, to mam dla was zadanie. Za 15 minut przypłynie łódź pełna turystów, a więc wszystkie moje konie są wynajęte. No, dobra, czekajcie, bo ja mi się mega plącze język. Wy coś tam, dobra, <laughs> nieważne. Na pastwisku. Jak <laughs> Jak zwierzęta nie będą gotowe, to nasi urlopowicze będą mieli fatalne wakacje. Tak, to takie przykre, jak możemy pomóc. To już nie musimy płacić? Ja nie mam pieniędzy. Musicie przyprowadzić moje konie Sidria. Nawet będziesz mogła na jednym z nich się tu przyjechać. Jupi! Pozwalam ci paść przy targu koni Ferdynanda, to dobrze. W sumie to są na terenie targu, ale to coś... Dobra, nie chce mi się czytać. Ale się umówiłem z Ferdynandem, możecie mi wierzyć, moje konie napędzają jego interes, nie ma nic przeciwko. Po prostu zabierzcie stamtąd moje zwierzęta, a jeśli Ferdynand albo Eddie będą coś się pytać, powiedzcie, że przysyła was James, wszystko jasne. Przyprowadzanie koni, robota moich marzeń! Po prostu zabierzcie moje... Aha, dobra. Okej. Przyprowadźcie tu moje konie jak najszybciej, a może porozmawiamy z burmistrzem, żeby zmniejszył wam wysokość mandatów. Okej. Okej, dobra. Za chwilę pewnie znowu mi nagranie wyłączy i będzie trzecia część. <laughs> Dobra. Aha, dobra, ty jedziesz ze mną na koniu, okej. Okej, dobra, dobra. Trzy. Czekajcie, ja nie mam pieniędzy na tyle. Ja bankrutuję, nie mam pieniędzy, chłopie. O, znowu Nicole mi się wbiła na nagranie. Fajnie. <laughs> Już trzeci raz? Okej, nieważne. <laughs> Trzeci albo drugi. Chyba trzeci, nie wiem. Tak. Okej. Dum, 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 dum. Jedziemy po konie Jamesa i pewnie znowu będą... Powiedzcie, że się daje przeteleportować albo coś. A to one są tu. Aha, dobra, nie ma ich, ale... Aha. Dobra. Czy nie, że niby tu są? Halo? Czego? Gdzie one są? Where are you? Aha, tu są, że niby tu. Okej, co za bałagan. Aha, Sidria, czego tam stanęłaś? Why? Why, Sidria? Ten koń jest mega. Ja takiego chcę. To tutaj. No wow. Możemy już jechać z końmi z powrotem do Jamesa.
Dziwne, byłam tyle razy i zawsze myślałam, że te konie Ferdynanda, kto by pomyślał, że to konie Ferdynanda, a kto by pomyślał, że je tylko pożyczał od Jamesa. Miło, że James tak chętnie się z nim dzieli. No to taki dobry człowiek. Chwila, co robicie z tymi końmi? Przysłał nas James. James? No dobrze. Zabierzcie w takim razie konie na przejażdżkę i powiedzcie Jamesowi, że nie zapomniałem, co jestem mu winien. Przekażę mu zapłatę pod koniec tygodnia. Dobra. Wiedziałam, że James można ufać. Jamesowi można ufać. Zabierzmy konie z powrotem do Fortu Pinta, zanim pojawi się turyści. Aha. Nie oddalaj się od koni, coś tam, coś tam. Ej, czego? Nie, nie chciałam spacji, Boże. Aha. No idź, koniu. <laughs> Sio, koniki, sio, paszą won. Idź. O, Konamer. Konamer mój. O, na ciebie to ja zarabiam, wiesz. Identyczny krów. To jest Hanower, Hanower, tak, Hanower to jest dobrze. I jest mój Konamer, czego mu zmienili grzywek? Konamerku mój. Dobra, gdzie jest jeszcze koń tu? Mustang. A ty musisz tak daleko być. No. Weź przyspiesz tempo, czopie. Gdzie jest Sidria? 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 Gdzie ty jesteś? Gdzie jest Sidria? Aha, nie wiem. Nie wdrążam w to. Ona już poszła naprzód. No, jechać, jechać. Grubasy. Ja na Hanowerka ogólnie zarabiam. A chociaż to mi trochę długo zejdzie. Ogólnie teraz miałam go kupować, ale wyszła Andaluzja. Sorry. Sorry, Hanowerek. Przepraszam cię. Tak wyszło. Okej. A ty musisz tak daleko znowu stać. No. Głupie konie. <laughs> Weź przyspiesz to tempo. Tutaj widzę też ktoś koniki prowadzi. Ale fajnie to wygląda, patrzcie. Du, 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 du. <laughs> No nie oddalam się od nich. O, przyspieszył tempo. <laughs> Lak.
Czego my musimy tędy jechać? A gdzie jest Sidria? Dobra, pytanie o tej części, gdzie jest Sidria. Sorry, ale ja jestem za szybka na te konie, patrzcie. Co, przeskoczą to? Ominą. Ta, ominą. No, serio. Głupie konie. Naprawdę. Jeszcze muszę po tamte się wrócić, no nie. Au. Już, pasiągłam, psik, psik. Jedno z drugim. Już dołączaj do grupy. Szopie. Wy też, paszoło, psik, psik. Nie ma żarcia.